Ale naprawdę, jak one stoją, to wiesz co? Coś światło zbiera, coś się dzieje innego.
Ale czad.
No.
No.
Zobaczcie, widzicie, tu nie jest turkusowa, tu jest. Nie jest?
Wow.
Jest. Tu nie jest, tu jest. Coś jest. <laughs>
Okej. <laughs>
O, tutaj coś jest. Nie. Tutaj ja wyglądam. Tutaj ja wyglądam. Nie.
Byłyście w ukrytej kamerze. No, dzień dobry, witajcie. Rozpoczynamy nowy dzień na parkingu w Świnoujściu. Dziewczyny już zajadają śniadanko. Co dziewczyny jecie?
Jajecznica, a ponieważ um, mamy bez pieczarek, to jemy pierwsze.
Mamy dwuetapowe śniadanie dzisiaj.
A, dwuetapowe, tak, bo my z Magdą mamy pieczarki, <laughs> zobaczcie, jakie pieczarki po prostu. Masakra.
Mutacja.
Mutacja. E, więc my jemy za chwilkę, a dziewczyny już sobie tutaj jedzą śniadanie. My już pijemy kawę z Magdą.
No właśnie.
Znaczy ja piję kawę, bo Magda jeszcze nie, nie wypiła.
Chodź.
No i tak, słuchajcie, poranek. I wracamy jeszcze do, do punktu pierwszego naszej wycieczki, czyli e, testujemy kampera e, w cztery osoby dzisiaj. Znaczy na tym wyjeździe. I słuchajcie, sprawdza się. Prawda?
Nie zabiliśmy się.
Sprawdza się. Nie zabiliśmy się. Jest e, dosyć, znaczy trochę mało miejsca jest, e, ale dajemy radę. E, z tym, że no, e, mały problem jest taki, że jeżeli tu jest rozłożone łóżko, no to nie możemy wychodzić na zewnątrz. Znaczy jest możliwość wyjścia, ale jest to bardzo utrudnione, także e, trzeba przeskoczyć, ale, ale nie jest tak źle, także dajemy radę, prawda?
Trzeba przeskoczyć. Mhm.
Okej, chodźcie, pokażę wam, jak nocowaliśmy, ile było samochodów. Tutaj był ten kamper, camper van jeden z Niemiec. A my tutaj staliśmy. Tutaj przyjechał jeszcze ta szóstka, przyjechała jakaś wieczorem. No tutaj ten samochód też już był. No i tam kampery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć kamperów jest. Także mieliśmy towarzystwo. I zobaczcie, tutaj mają nawet piecyk taki gazowy. Ale czad. No, rozpoczynamy nowy dzień. Słoneczko nam dopisuje, pogoda jest super. Także bądźcie z nami na dalszej części tego odcinka. No zobaczcie, przyszliśmy sobie na poranny spacerek. Już jest dosyć dużo ludzi.
Jesteśmy na falochronie i jesteśmy na tym krótszym falochronie.
Tu na końcu jest ten biały taki, jest ten biała taka stawa, tak?
Eee, stawa. Eee, I ona to już wspominałam wczoraj, że służy jako taki punkt nawigacyjny, żeby tutaj w tym wąskim przesmyku dać radę sobie wpłynąć, że tak powiem. Nam się wydaje, że jest strasznie szeroko, ale dla statków to jest strasznie wąsko, nie?
Pewnie tak.
I to są najdłuższe falochrony w Europie, z tego co wyczytałam.
Tamten ma ile? tysiąc czterysta?
E, tysiąc czterysta metrów, ale chyba ten dłuższy, prawda?
Tak, tak, no tam jest, tam jest, tam jest ten dłuższy.
Bo tak patrząc, tak.
Zobaczcie, tak to się Tutaj ma.
A tam jeszcze jakbyś się przesunął, to jest na, na tle tych dźwigów portowych jest latarnia morska świnoujska.
A tam po prawej stronie, może uda się zbliżyć to.
Aha, tak, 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 no to takie najwyższe.
Aha, tam.
Tak na wprost.
Ach, tam. No tak, tak, bo tutaj też jest, tutaj jest latarnia i też świeci nawet, widzisz?
Ach, tam na wprost. Takie to białe, to jest, nie, to jest, wiesz co, z tego co czytałam, to jest ta stara stawa, czyli ten stary taki punkt orientacyjny.
Tak. Moż, no możliwe, tak, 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 tak.
No, my dzisiaj zresztą tamtędy weszliśmy, a na wprost na...
A latarnia jest tam. Może mi się uda zbliżyć, to wam, to wam pokażemy.
Mhm. Tak. Podjedziemy sobie w ogóle tam chyba, jak nam się uda czasowo dzisiaj, bo to już jest po drugiej stronie, yy, po prze-, tam gdzie jest przeprawa.
Tak, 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 tak.
Tam jest jeszcze taki fort fajny, też byśmy chcieli do niego sobie podjechać. No i co, idziemy tam spróbować strzelić instagramową fotę.
Okej. Tak.
<laughs>
<laughs> No dobrze, to idziemy.
Słuchajcie, jak jedziemy i szukamy serwisu do naszego autka i znaleźliśmy zamiast serwisu tężnię. Krzysiu, weź tam przybliż. Nadal jesteśmy w Świnoujściu.
Tak. Jesteśmy w Świnoujściu, nie w Ciechocinku, w Świnoujściu. No i mamy takie tężnie. No ale to widać, że to jest różnica między tymi, co, jest, co, co są w Ciechocinku. Ale są.
To jest taka samorobna tężnia.
Samorobne, ale, ale są. No, można sobie posiedzieć i powdychać solanki.
No i słuchajcie, wyjeżdżamy sobie już z Świnoujścia. Właściwie przepływamy promem na wyspę Wolin, bo tam mamy parę rzeczy, które chcemy sobie zobaczyć. I teraz już płynie nasz prom. Nasz kamperek stoi tam w kolejce, a ja postanowiłam przejść się piechotką i wejść na prom na nóż, na nogach. Ciekawe, czy, czy się da? Czy trzeba być tylko zmotoryzowanym? Nie sądzę. Być może to już jest nasz ostatni przejazd promem, bo nie wiem, czy wiecie, ale jest budowany tunel pod Świną, więc prom być może będzie już tylko takim historycznym albo atrak- atrakcją turystyczną, a nie koniecznością. O, chyba jadą moi zaraz. No, proszę, nawet pan na rowerze śmiga obok. No i jadą M K M-y. A co za głowę wystawiła? Łapie wiatr we włosach. <laughs> Są, nie zostawili mnie.
Ej, jedźcie, jedźcie! <laughs> Jesteśmy przy latarni morskiej w Świnoujściu, słuchajcie, która jest najwyższą latarnią morską na polskim wybrzeżu. Ma ile, Krzysiu?
sześćdziesiąt osiem metrów.
sześćdziesiąt osiem metrów, słuchajcie, ma. Jest jedną z najwyższych w Europie. tysiąc osiemset pięćdziesiąty czwarty, pięćdziesiąty siódmy to jest budowa. A z...
Mówiłeś zasięg światła?
zasięg nie powiedziałam, bo tobie go zostawiłam.
czterdzieści sześć metrów. czterdzieści sześć kilometrów. Przepraszam.
Także słuchajcie, po prostu wow, nie? E, bilety były dziewięć e, normalne, pięć ulgowy. Można wejść na górę, od dwutysięcznego roku jest udostępniona do zwiedzania. Wiecie co, my tam byliśmy jakiś czas temu. W związku z czym dzisiaj zdecydowaliśmy, że nie wchodzimy.
A poza tym jest bardzo dużo ludzi.
Tak, <laughs> więc tak jakoś stwierdziliśmy, że może nie dzisiaj. Ale generalnie jakbyście tutaj byli w okolicy, to polecamy to miejsce. Widok jest fajny. Tym razem wam go nie pokażemy.
Aha.
Ale generalnie polecamy to miejsce, a my idziemy zobaczyć teraz dalej. I słuchajcie, weszliśmy teraz do Fortu Gerharda. To jest tuż przy latarni. To była ta kolejna rzecz, o której powiedziałam, że się tam wybieramy. I słuchajcie, taka podstawowa rzecz techniczna. Jeżeli chodzi o bilety, to my akurat zapłaciliśmy za rodzinny, czyli dwa plus dwa to jest sześćdziesiąt złotych. Natomiast jeśli idziecie w takim innym zestawieniu, to mamy dwadzieścia złotych osoba dorosła i piętnaście złotych osoba niepełnoletnia, tudzież posiadająca jakieś tam legitymacje. Eee, słuchajcie, to miejsce to jest no, bardzo stare, bo jeszcze z, z czasów pruskich. Natomiast ciekawostka jest taka, że ten teren bardzo był, bardzo niszczał. Nikt tutaj się jakby nim nie zajmował przez długi, długi czas. I w którymś momencie pan, który y, był saperem i oprócz tego y, uwielbiał militaria wszelkie, zdecydował, żeby ten teren wydzierżawić. No i właśnie podpytałam panią w kasie, to jest sprawa jakby nadal aktualna, ten pan nadal się tym zajmuje. Wszystkie eksponaty, które się tutaj znajdują, są własnością tego pana. Natomiast no teren nie. I najważniejsza chyba rzecz, która, która jest, to bardzo fajnie funkcjonuje. Tutaj jest dużo ciekawych rzeczy do obejrzenia. A taka ciekawostka, że w momencie, kiedy ten pan doprowadzał to wszystko do ładu, to wy, wywiózł stąd tysiąc dwieście ton śmieci. Także niestety miejsce było faktycznie troszkę zaniedbane.
Schodzimy schodami w dół. Zobaczcie, jaki klimat tu jest.
Biegają, a najbardziej pies. Po prostu idź.
Boicie się?
Nie. Tak. Bardzo. Zdania są na zielono.
O nie, ale kurczę dobre czy kurczę źle?
O kurczę, nie wiem.
O nie. Kurczę, Mila, żyjesz?
Tu jest zamknięte, żeby się nie zgubić.
Kurczę, Mati, nie dramatyzuj.
No chyba musimy iść tędy, co?
Dziękujemy bardzo za światło.
O, a idziemy tam zobaczyć?
Tam, no tak, tam jest wyjście.
Tak myślisz?
Tak.
Ale tam też chyba jest coś, zobacz.
O nie.
Idziemy, idziemy.
Tam też coś jest.
Nie była wesoła, tu jest dziura.
Ja nie idę ostatnia.
To jest dobrze.
Nie, to też jest jakieś wyjście, ale... Tu jest wyjście. Tu wszędzie są wyjścia.
Ale to fajnie jest.
Ech.
Znaczy tak historycznie fajnie.
Piękne.
Architektonicznie ciekawie. Dobra, to w którą stronę idziemy, dzieci?
Nic nie widać prawie.
Zawsze jak się zgubimy, można wyjść oknem.
Ja myślę, że tam na wprost jest wyjście.
Tam? No to idziemy zobaczyć tam.
Tak.
Tędy mini. Kolejne schody.
Powolutku. Chodź, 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 chodź.
No chodź, chodź, chodź. Dobra, Mila.
A te schody wszystkie malutkie, króciutkie strasznie. Jesteśmy uratowani!
Ojej, już drzwi.
Co, wszyscy żyją?
Tak.
Żyjemy.
No to dobrze.
A czy tak myśleliśmy?
A, zobaczcie, jechaliśmy sobie, jechaliśmy, jechaliśmy i dojechaliśmy do Lubina. Taką, taka duża brama była.
Bo nam, nam drogowskaz, nam drogowskaz pokazał, że jest jakiś punkt widokowy i stwierdziliśmy, że jedziemy. Punkt widokowy jest tam, słuchajcie, tylko tam jest pewnie tam, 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 tam jest pewnie sporo ludzi.
Dokładnie. Mhm.
Jest miejsce, yy, punkt płatny, pięć złotych za dorosłych, cztery złote za dziecko.
No.
Eee, ale my zdecydowaliśmy, że podejdziemy sobie tutaj, bo tu było pusto. No i mamy fajny widoczek.
Zobaczcie, to jest na wyspę, na Zalew Szczeciński, tak?
Na Zalew Szczeciński, który ma podobno czterdzieści cztery wyspy. Nie policzymy, bo nie widać ich.
Ale fajnie.
<laughs> Trzeba było z góry, z lotu ptaka, nie?
Mam nadzieję, że tutaj pod słońce jak będzie, że będziecie widzieli coś. Ale pięknie.
Super, no. To jezioro jest w depresji.
A czemuż to?
No bo ma jakieś, jakieś takie sytuacje, że część jego się znajduje pod poziomem morza,
Czemu ty jesteś w depresji biedactwo?
A część nad poziomem, czyli lustro wody.
a część nad poziomem morza, bo ma dwadzieścia, dwadzieścia jeden metrów ma głębokości.
Lustro, lustro wody jeziora znajduje się ile metrów nad poziomem morza?
Dwa i pół. Tak mniej więcej.
A jest dwadzieścia jeden metrów, tak?
Aha. Czyli ma osiemnaście metrów depresji.
Ja cię kręcę. A jakie to jest jezioro w ogóle?
To porządny psychoterapeuta by się przydał.
Bo tak mówimy o tym jeziorze, co to za jezioro jest?
To jest jezioro Turkusowe w parku, krajobrazowym Parku Wolińskim. Na wyspie Wolin.
Ale fajnie.
I ono chyba jest bardziej, bardziej turkusowe, być może za bardziej dnia. A teraz jest...
A nie ma jakiejś porze roku?
A może? A takie malutkie, nie?
No takie nieduże, no.
I tu nie można się w nim kąpać, bo nie ma nigdzie zejścia takiego, żeby się można, nie?
To prawda.
Kąpać. Taki jest w takim, w takiej niecce.
No to akurat z, y, jednym słowem, no z jednej strony dobrze, z drugiej mm, tak nie fajnie, bo nie można sobie poplażować, a z drugiej strony y, fajnie, bo to jezioro nie jest takie przez to takie brudne, bo też, nie wiem, no y, śmieci mogą być w jeziorze.
Takie paralotnia. No.
Czy ktoś może zawsze wrzucić, ale to tak nie za bardzo.
Mm.
No, to prawda.
Tutaj tak, zobaczcie, jest taki plac na plaży, taki tarasik, nie?
No.
Tam u góry, ja się...
A jest czyściutko.
Tam u góry zaraz zobaczę.
Aha. A to jest skocznia narciarska.
Ja, ja się śmiałem do, do Matyldy, że tam jest stok narciarski.
No! <laughs> Aha, patrz.
Tak, trochę tak wygląda, nie?
Te same skojarzenia, co?
No.
Ja dopiero teraz to zauważyłam. Nie no, fajnie, fajnie, przyjemne miejsce. Gdzie jest większe nasłonecznienie, będzie jeszcze bardziej turkusowe, zaraz obczajmy.
Aha, zaraz zobaczymy. I jest turkusowy?
No jest. Tu przynajmniej w tym jednym miejscu.
Aha, w tym jednym miejscu. No dobra.
Ja myślę, że to chyba zależy od pory dnia.
Też mi się tak wydaje od tego, jak słońce pada. My jesteśmy już teraz takim, no... O która jest godzina?
osiemnasta trzydzieści jeden.
Czyli jesteśmy takim grubym popołudniem, więc może kąt padania słońca jest już inne i... No troszkę jest takie turkusowe, ale tak za bardzo nie widać tego w tej chwili, nie?
Mhm. Ale i tak jest pięknie.
Okej, a jak ci... Też jest pięknie. Bunkrów nie ma, ale też jest pięknie. Słuchajcie, ja jeszcze chciałem wam tylko pokazać, bo tutaj jest parking. Można przyjechać sobie od ulicy Głównej, jest parking. No i tutaj mamy jakąś tawernę. Też można coś zjeść, to w tej chwili jeszcze jest zamknięte, może za mało turystów, ale pewnie latem będzie otwarte. Także to jest taki cały kompleks gastronomiczny, można sobie coś, yy, można usiąść sobie i coś, coś zjeść, pewnie napić się kawy, wody, herbaty. A my postawiliśmy tam za tymi drzewami, jest szkoła podstawowa i tam jest taki placyk i tam się zatrzymaliśmy, bo tam jest cień i będziemy robić obiad, żeby nie tutaj w tym pełnym słońcu, bo jest dosyć, dosyć ciepło. No, więc my tam postawiliśmy i będziemy jeść obiadek. A to są moje dziewczyny, które są nad jeziorem Turkusowym. <laughs> G P S.
No i powoli zbliżamy się do jakiejś głównej drogi, bo nas ten G P S poprowadził w ogóle kosmicznie.
G P S nawet zgubił, słuchajcie, jedzie obok. To. O nie, no to główna, tutaj tiry jeżdżą.
To, to główna na maksa. E, a chciałam ci powiedzieć, że trz... przejeżdżaliśmy przez Trzciągowo.
Ściągowo.
Tak. I chyba droga leśna to była.
Teraz muszę dodać gazu szybko, bo włączam się do ruchu.
O, panie. Skręć w prawo. <laughs> Chyba ci każe.
Ona, ona dopiero skręca w prawo.
A, dopiero skręcił. G P S dopiero skręcił w prawo i znowu jesteśmy w lesie.
O, właśnie wjechaliśmy do miejscowości Wolin i jedziemy szukać wiki-
Parkingu. Nie, najpierw par- Nie, parkingu.
wikingów. Najpierw, najpierw parkingu, dobrze, najpierw jedziemy szukać parkingu.
Najpierw parkingu. Zobaczyć, zobaczymy, gdzie nas Park for Night zaprowadziło. Czy będzie to dobre miejsce na spanie.
Dzieci nas zakłócają. <laughs>
Nie ma pilota. Nie ma pilota, żeby włączyć.
Albo przynajmniej wyciszyć troszkę, nie? Tak, to ładnie. Ten Wolin bardzo ładny.
No.
Ja czytałam, że taki ładny całkiem jest. No i nawet jest Biedronka.
O, i Biedronka. No to jedziemy jeszcze do Biedronki. Mam zapotrzebowanie na chipsy.
No ładnie. Mój mąż postanowił zdrowo się odżywiać.
W końcu. <laughs>
A tutaj już wiedzą, że my przyjedziemy i już zaczęli zwijać kostkę.
Tak, już wiem, już ten pas, no, e, którym będzie, chcieliśmy jechać, zwinęli.
Tak. <laughs> Więc nie wiem, jak to rozumieć. Czy nie chcą nas tutaj, czy co? Może nie chcą, żebyśmy tu spali.
I jeszcze czerwone światło jest.
Każą czekać. No dobra.
Każą czekać na siebie.
<laughs> No i dziesięć godzin później przyjechały trzy samochody i nic się nie dzieje.
I nic. I nic. Siedzimy, nic się nie dzieje.
No nie wiem, że tu naprawdę trzeba jakoś podjechać albo coś przycisnąć może?
Mogę gaz przycisnąć.
Nie, może naprawdę jak podjedziesz, to tam jak, jakaś fotokomórka może się z, za, z, załączy.
Mhm. I drzwi się otworzą.
O!
Mówiłem? Jest, dziękujemy.
Jezu!
Jednak stwierdzili, sprawdzili nas na wszystkie testy i tak dalej i pozwolili jechać.
Dziękujemy. Przeszliśmy test na COVID.
Tak.
<laughs> Możemy jechać. Słuchajcie, fajnie to tu wygląda i chętnie byśmy tutaj, że tak powiem, zostali.
Może tu.
No właśnie nie wiem, czy tu można. Eee, tylko że odesłano mnie do prezesa całej tej imprezy. A tu jest chyba to stowarzyszenie Rekonstrukcja z historią w tle. Eee, żebym zapytała, czy możemy tutaj zostać. No i właściwie to trudno jest szukać o godzinie dwudziestej pierwszej prezesa.
Ale tylko... <laughs>
W związku z czym na razie idziemy, yy, znaczy jedziemy
Znaczy ja mógłbym porozmawiać z panem prezesem, gdybym wiedział, gdzie tego pana prezesa szukać i...
szukać. No pan mi pokazał na ten budynek właśnie, obok którego przyjechaliśmy, ale tam raczej tak na głucho wszystko zamknięte, więc w sumie trudno szukać pana prezesa, nie?
Ale tam nikogo nie ma. Nie no, nie będziemy panu prezesowi zawracać gitary.
W sobotę wieczór w dodatku, nie?
No oczywiście, no gdzie?
Także jedziemy gdzieś szukać y, na własną rękę jakichś noclegów. I tyle.